Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Gieniutki. I dzisiaj znowu przeprowadzimy test urbanki, ale tym razem będzie to urbanka typu NAKED Reloaded, która wyszła w zeszłym roku. Ale zanim to nastąpi, chciałabym Wam pokazać dwie rzeczy, bez których nie mogę po prostu żyć. Zapraszam Was serdecznie. No dobra, w takim razie co jest tą pierwszą rzeczą, którą zawsze muszę mieć przy sobie, aby zawsze dobrze się czuć i świetnie wyglądać w moim makijażu? To są bibułki, które zbierają z naszej skóry nadmiar sebum. I teraz, jak widzicie, moja skóra nie jest jeszcze do końca przygotowana do makijażu. Ja już dzisiaj cały dzień byłam w makijażu i widać, że w niektórych miejscach moja twarz jest wyświecona. Dlatego chciałabym Wam na żywo pokazać, jak radzą sobie właśnie te bibułki z włóknami lnu z tym, co mam na twarzy. Wyciągnęłam już sobie wcześniej taką bibułkę i teraz zwróćcie uwagę, że ta bibułka jest wyjątkowo duża. Jeżeli kupujecie bibułki innych firm, to te bibułki wyglądają jak połowa tej. I teraz co ja robię? W miejscu, gdzie się najbardziej wyświecam, czyli jest to zazwyczaj strefa T, mówimy tutaj o czole, nosie i brodzie, ja po prostu tą bibułkę przykładam. Bierzemy taką bibułeczkę i przykładamy, uwaga, nie przecieramy. Przykładamy sobie w miejscu, gdzie ta twarz zaczyna nam się wyświecać, czyli w moim przypadku jest to czoło. Ja się do Was trochę przybliżę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Widzimy, tutaj się świeci i ja w tym momencie przykładam tą bibułkę. Ja tylko wykonuję sobie taki ruch, żeby ona przylgnęła mi w tym miejscu do mojego czoła i zwróćcie uwagę, co się dzieje, popatrzcie. Hop. I mam pięknie zmatowioną skórę. I teraz ja wiem, to nie jest zbytnio apetyczne, ale jednak robi wrażenie to, jak ta bibułka wygląda. Zobaczcie to. To jest po prostu niesamowite. I te miejsca, które właśnie w ciągu dnia najbardziej się wyświecają, są ujarzmione właśnie przez taką bibułkę. Przykładam ją później jeszcze na nosie, przy właśnie skrzydełkach nosa oraz na brodzie. A jeżeli jest bardzo gorąco, to nawet przykładam je do całej twarzy i przypudrowuję potem tę twarz, więc ona wygląda naprawdę dosyć świeżo. I to jest, słuchajcie, rewelacyjna sprawa. Ja w ogóle nie wiem, jakim cudem ja wcześniej obywałam się bez bibułek, bo ja pracuję w szkole i przerwa 10-minutowa to naprawdę nie jest dużo, bo w momencie, kiedy jest dzwonek na przerwę, dzieci wychodzą, zanim one się spakują, jeszcze 3000 pytań do, no to pozostaje naprawdę kilka minut na szybkie siusiu, a potem właśnie ewentualna jakaś korekta makijażu, jeżeli jeszcze po drodze udało się coś zjeść. No i właśnie te bibułki przychodzą nam z pomocą i ja nie wyobrażam sobie bez nich życia, ja je zawsze mam w torebce. I jeszcze chciałabym Wam pokazać, że na dobrą sprawę tak naprawdę zbieramy tylko i wyłącznie sebum. Ja mam nałożony podkład, ja mam nałożony puder, mimo wszystko tu się zbiera tylko i wyłącznie to, czego na twarzy mieć nie chcemy.
I kolejna rzecz, bez której absolutnie nie mogę się obejść, jest to puder pod oczy marki PAESE, który kosztuje niecałe 20 zł. No i sprawia, że mój dzień zaczyna się niesamowicie. Dlaczego? Kiedyś pewien wizażysta powiedział mi, że są takie rzeczy na naszej skórze, których nie da się zamaskować. I się zgodzę. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy niedoskonałości skóry, to naprawdę ciężko je zamaskować, a nawet jeżeli uda nam się je zamaskować za pomocą kolorów, to wystające jakieś nierówności, no niestety sprawiają, że i tak rzuca się cień na nasze poliki, więc pewne rzeczy po prostu widać. Natomiast jeżeli chodzi o powiększone pory, o zmarszczki, to tutaj przychodzi nam z pomocą właśnie ten wspaniały puder marki PAESE. I powiem szczerze, że niewiele oczekiwałam od pudru pod oczy. W ogóle zastanawiałam się, jaki jest sens produkować pudry pod oczy, skoro mamy zwykłe pudry. Ale po wielu naprawdę niesamowitych opiniach i zważywszy na to, że ja rzeczywiście mam bardzo powiększone pory, nad którymi pracuję, ale jednak one nadal są powiększone, przekonałam się do zakupu tego pudru i się nie zawiodłam. I teraz w związku z tym, że ja cały dzień nosiłam kompletnie inny makijaż i teraz jest czas na odświeżenie właśnie sobie tego, co mam pod oczami, a przy okazji przypudrowanie strefy T, właśnie użyję tego pudru marki PAESE. Co robię? Po pierwsze w środku mamy takie zabezpieczenie, które trzeba po prostu przekręcić i wysypujemy troszeczkę tego pudru na dekielek. Co należy wziąć pod uwagę? Przede wszystkim to, że ten puder jest maksymalnie matowy i nie wszystkim może się to podobać. Mi się podoba tak pół na pół. On nie jest rzeczywiście spektakularny, natomiast ja jestem przyzwyczajona do minimalnego błysku i dobrze by było, gdyby ten puder marki PAESE taki miał. Natomiast są jeszcze inne pudry pod oczy na rynku, które ten błysk zawierają. Jest to na przykład puder Miracle z Max Factora, ale mamy też puder z mojej, która jest marką dostępną w sieciach sklepów Kontigo. I one mają troszeczkę więcej błysku i tak naprawdę one spełniają się w tej roli dokładnie tak samo dobrze, natomiast ten mat nie jest taki mocny. Co więcej, to, że jest to puder pod oczy, nie oznacza, że nie możemy go nakładać gdzieś indziej. Już Wam podpowiedziałam, że będę go nakładać na strefę T, czyli nie tylko pod oczy, ale na nos, na brodę oraz na czoło. I tak pozostańmy. Natomiast później zmieszam go z moim pudrem transparentnym firmy Mary Kay, tak żeby go nałożyć na pozostałą część twarzy. Dlaczego? Bo zauważyłam, że ten puder dość mocno mnie rozświetla i niestety, ale podkreśla moje pory. Więc żeby nie było za dużej różnicy, ja po prostu mieszam sobie te pudry i warto mieszać ze sobą właśnie takie rzeczy, czyli sypkie rzeczy z sypkimi, bo być może, jeżeli nie znajdujecie na rynku jakiegoś kosmetyku, który w 100% spełnia Wasze oczekiwania, to dobrze jest właśnie mieszać ze sobą pewne składniki. I co robię? Niewielką ilość pudru nakładam puchatym pędzelkiem pod oczy. No i nie wiem, czy Wy teraz to zauważycie, mam nadzieję, że zauważycie, ale znikną co nieco te moje zmarszczki i cienie pod oczami. Ja sobie się tu wspomogę lusterkiem.
Więc na razie go tak, słuchajcie, ciapciam i dopiero potem go delikatnie rozsmarowuję. I teraz oczywiście tutaj sobie te moje rozszerzone pory również przypudrowuję i moją zmarszczkę od nosa do ust również. No i teraz jeszcze ciuteńkę. No i teraz zobaczcie, ja widzę tą różnicę. Czy Wy widzicie tą różnicę? Zobaczcie. Nawet jak pochylę głowę i widać tutaj zacienienia, mimo że jest nałożony korektor, to zwróćcie uwagę, jak wygląda ta strona, jak odbija światło, a raczej nie odbija, tylko pochłania. I jak wygląda ta strona. Tu jest zmarszczka, tu no jest, ale nie aż taka. Czyli naprawdę ten puder działa niesamowicie i serdecznie go polecam. Dobra, odświeżę całkiem swój makijaż i za chwilę do Was wrócę. No i wracając do bohaterki naszego dnia, mamy tutaj przepiękną paletkę firmy Urban Decay NAKED Reloaded. I teraz ta paletka w przeciwieństwie do paletki I Heat jest krócej na rynku, dlatego że ona wyszła w zeszłym roku w lutym. I teraz co możemy zauważyć już na samym początku? Po pierwsze, paletka jest dużo lżejsza od poprzedniczki. Ona nie zastąpiła paletki I Heat, dlatego że tamta nadal jest dostępna, ale ta jest troszeczkę inna. Po pierwsze, jej opakowanie jest materiałowe. Kiedy ją otworzymy, oczywiście w środku znajdziemy bardzo długie lusterko. No i co widzimy? Widzimy tutaj dosyć sporą ilość cieni. Co mi się podoba, to że rzeczywiście mamy tutaj jednocześnie cienie chłodne i cienie cieplejsze. I co więcej, gramatura nie jest jednakowa. Jak zwrócicie uwagę, te cienie, które zazwyczaj kończą nam się najszybciej, czyli wszelkiego rodzaju jakieś delikatne brązy czy beże, to ta gramatura tych cieni rzeczywiście jest troszkę większa. Zobaczcie, te są największe, natomiast te są troszeczkę mniejsze, a wszelkiego rodzaju akcenty jakieś mocniejsze są już w mniejszej gramaturze. Na tym opakowaniu jest taki grawer diamentowy i teraz jedyne, co mi się w tym wszystkim nie podoba, chociaż i podoba, i nie podoba. W momencie, kiedy używamy tych cieni, a szczególnie cieni perłowych, jeżeli one wejdą w ten grawer, to mamy wrażenie, że ta paletka staje się taka czarno-złota i to jest i zaleta, i wada jednocześnie, bo wolałabym mieć możliwość wytarcia tej paletki. W przeciwieństwie do paletki I Heat ta nie zawiera pędzelka, ale naprawdę jestem mile zaskoczona tym, jaki przekrój kolorystyczny tu mamy. Mam wrażenie, że paletka była dużo bardziej przemyślana niż poprzedniczka. No a tutaj macie swatche.
No to co? W takim razie przejdźmy do makijażu. Dobrze, i na początek użyjemy tego cienia Brip, który jest najjaśniejszy, taki beżowy, i nałożymy go pod łukiem brwiowym. No i niestety, tak jak w przypadku paletki I Heat, to nie jest beż matowy, tylko mamy tutaj satynę, która odbija światło, co niekoniecznie wszystkim się może podobać. No ja nie mam jakichś specjalnych obiekcji co do tego koloru, natomiast rzeczywiście wolę maty. Teraz również puchatym pędzlem, ale trochę bardziej zbitym, nałożę ten cień o nazwie Retro i nakładam w załamaniu i lekko nad nim. Tak, jak zwykle pigmentacja tych cieni naprawdę jest niesamowita. No piękny jest ten koral. Jeszcze warto wspomnieć, że ja w ogóle na oczach nie mam dzisiaj bazy. Ja nałożyłam sobie tylko i wyłącznie korektor, bo chciałam zobaczyć, czy rzeczywiście na samym korektorze również da się zrobić takie piękne makijaże za pomocą tych cieni. Tak jak w przypadku poprzedniej paletki, cienie naprawdę się fajnie blendują. I teraz możecie zwrócić uwagę, że mam tu lekki osyp, ale naprawdę nie przejmowałam się pędzelkowaniem, więc dosyć mocno i zamaszyście posługiwałam się swoimi narzędziami. I teraz wezmę ten cień o nazwie Boundaries, który jest takim ciepłym odcieniem brązu i nałożę go już na powiekę. No i teraz przeciągam ten cień troszeczkę wyżej, żeby zmieszać go z tym blendowaniem, które zrobiłam wcześniej. No i tak, z blendowaniem nie ma tutaj absolutnie żadnego problemu. Teraz na ten cień Boundaries nałożę cień Bucket, który jest obok i u Was wygląda na jaśniejszy, ale w rzeczywistości jest odrobinę, mam wrażenie, może nie tyle ciemniejszy, co ma trochę inny ton. I chcę go nałożyć w kąciku, zobaczyć, jak to się będzie prezentować. Nie widzę zbytniej różnicy. Jest rzeczywiście odrobinkę ciemniejszy, ale nie jakoś spektakularnie mocno. Nie przeszkadza mi to jednak. I teraz, aby podkreślić zewnętrzne kąciki, użyję najciemniejszego odcienia, który znajduje się w tej paletce, czyli Endgame. Jest to bardzo ciemny brąz, przypominający taką gorzką czekoladę. No i pędzelkuję to moją kuleczką, nakładam i przyciemniam róg. Kątuś. I przyciemniam kątuś. Uuu, mocny. Ale o to chodzi.
Żeby troszeczkę pogłębić moje załamanie. No fajnie się blendują. Ja lubię, jak się cienie tak pięknie ze sobą łączą. I dołożę trochę tego cienia retro jeszcze. I teraz na środek powieki nałożę taką perłę o nazwie Reputation, który odbija się dość chłodnym blaskiem. I zrobię to palcem. Nie musicie tego robić palcem, natomiast powiem Wam, że perły bardzo dobrze nakładać w ten sposób, bo one dużo lepiej po rozcieraniu wyglądają i ładniej odbijają światło. Po prostu robi się nam wtedy taka fajna tafla. No, osypał mi się dość mocno i ten blask jest taki... Tak samo jak w poprzedniej Urbance nie podobał mi się do końca ten blask, tak samo tutaj no, nie robi on na mnie jakiegoś spektakularnego wrażenia. I do rozjaśnienia wewnętrznego kącika moich oczu użyję kolejnego cienia o nazwie Angel Fire. Jest to taki lekko różowawy, mam wrażenie, cień. No i zobaczymy, jak on tutaj się sprawdzi. No i tak samo jak w przypadku poprzedniej perły, szału nie ma. No nie, to nie wygląda zupełnie tak, jak powinno. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda tutaj w paletce, natomiast na oku w ogóle tego blasku nie widać. On gdzieś ginie po drodze i to jest naprawdę smutek, bo wbrew pozorom gorzej jest zrobić dobre maty niż dobre perły. Perły się robi dużo łatwiej, więc nie wiem, dlaczego tutaj akurat w przypadku tych urbanek jest z nimi taki problem. No i przeciągam tą perłę tutaj na dół, żeby mieć bazę pod dolną powiekę. Na dolną powiekę nałożę ten cień Burn, który również jest perłą, ale dużo ciemniejszą i zrobię to tym samym pędzelkiem, którym nakładałam najciemniejszy cień matowy Endgame. No i od końca do środka. No i tak, no i mimo tego, że ja mam moje oko przypudrowane, rzeczywiście bardzo ładnie ten cień się nakłada. My tu gadu gadu, a tu puch, samo się zblendowało. Tak, i nawet da się ten cień tutaj budować.
No ale tak samo jak w przypadku poprzednich pereł, szału nie ma. I teraz łączę kącik u góry razem z tym, co mam na dolnej powiece, żeby to ujednolicić i troszkę to oko wyciągnąć. Pamiętajcie, nie bójcie się rozsmarowywać cieni do dołu, tak? Nie mówię, że oczywiście mamy sobie robić zaraz tutaj pandę czarną, ale wbrew pozorom takie właśnie przeciąganie tym cieniem do dołu sprawia, że nasze oko wydaje się dużo większe. Zobaczcie, ja tutaj trochę mocniej wyjechałam tym cieniem do dołu niż na moim lewym oku, a jest rzeczywiście różnica. I z drugiej strony to samo, również łączę z tym kątusiem u góry. Zbieram nadmiar cieni. I mamy tutaj jeszcze jedną perłę o nazwie Dream Wearer. Mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałam się. Ona, mam wrażenie, że z tych wszystkich perełek jest najciemniejsza. U Was się bardzo, bardzo odbija, więc tak za bardzo nie widać. Chcę zobaczyć, czy tą perłą da się nabudować ten poprzedni cień, który mam na dolnej powiece. No i nakładam małym pędzelkiem. No jest tutaj jakaś różnica, ale... No jest różnica. Powiem tak. Szału nie ma. Jakoś te perły ze sobą niekoniecznie chcą współpracować. O ile maty radzą sobie ze sobą fantastycznie, o tyle te perły jakoś tak... No jest różnica między oczami, ale znowu szału nie ma, tak? To nie jest jakoś bardzo widoczne, także ja na początku bym to nakładała i musiała naprawdę mocno rozcierać. No ale okej. I teraz wracam do tego najciemniejszego cienia o nazwie Endgame i spróbuję jeszcze bardziej pogłębić to, co mam na dolnej powiece. No i rzeczy, nie, no widzicie, maty są rewelacyjne. Jednak maty w tej paletce spełniają moje oczekiwania ponad 100%. Są bez wątpienia niebywałe, ale perły są słabe. Teraz jeszcze raz blenduję to, co mam na dolnej powiece za pomocą tego cienia matowego Boundaries. Biorę malutki pędzelek i dosłownie ociupinkę tutaj rozcieram to, co mam. Na sam koniec postaram się przyciemnić jeszcze linię rzęs.
No dobrze, makijaż oczu prawie skończyłam. Jeszcze tylko sobie wytuszuję rzęsy, pomaluję usta i za momencik do Was wrócę. Dobrze, moi drodzy, w takim razie tak wygląda skończony makijaż. Wytuszowałam rzęsy i pomalowałam moje usta, a o tej pomadce będę mówić za tydzień. Uważam, że ten makijaż jest naprawdę bardzo ładny. Na pewno świetnie sprawdziłby się, jeżeli chciałabym w takim makijażu pójść do pracy. Wiadomo, że nudziaki to nie są jakieś moje ulubione kolory, natomiast to nie są też kolory, których nie lubię. Tą paletą pracowało mi się bardzo dobrze, ale więcej Wam powiem w podsumowaniu. Zatem czas na podsumowanie. Jak pracowało mi się z tą paletką, jakie są moje wrażenia? Po pierwsze, paletka wizualnie jest naprawdę bardzo ładna, jest materiałowa, namalowano na niej takie brązowo-złote orchidee, co widać tak naprawdę w zasadzie z tyłu, kiedy ją odwrócimy. Z przodu trzeba było się naprawdę przyjrzeć. Paletka jest lekka, w środku zawiera bardzo duże lusterko, które możemy schować za cieniami. Cieni jest jak zwykle 12. Natomiast tym razem te cienie mają dużo większy rozstrzał kolorystyczny. Zarówno mamy tonację ciepłą, jak i mamy tonację chłodną. Również zmieniła się gramatura. Te cienie, które zazwyczaj uciekają najszybciej z paletki, no to te cienie mają największą gramaturę, co widać tutaj przy końcach, czyli te beże są największe. Potem mamy lekki taki beżyk i brązik, ich jest troszeczkę mniej, a potem takie typowe, mocne, akcentujące kolory, no ich jest tutaj najmniej. Trwałość i pigmentacja tych cieni jest jak zwykle niezawodna. Te cienie nie zbierają nam się w zmarszczkach, nie opadają. Nawet jeżeli pojawia nam się jakiś lekki osyp, łatwo się go pozbyć. Natomiast minusem tej paletki jest jednocześnie jej opakowanie, które tak przed chwilką zachwalałam. Dlaczego? Bo mimo tego, że ono jest naprawdę bardzo ładne, to jeżeli Wasze kosmetyczki przypominają te moje sprzed kilku lat, gdzie wala się absolutnie wszystko, to nie unikniemy zabrudzenia tego. Minusem jest również brak matowego beżowego cienia. Ta paletka nie zawiera też tym razem pędzelka i ogółem dla mnie nie jest to jakiś wielki minus czy jakiś błąd, dlatego że na rynku jest tyle dobrych pędzelków i naprawdę w bardzo niskich cenach, że nie ma sensu dokładać ich do paletki, jeśli ona może zrobić więcej miejsca na cienie albo zrobić się po prostu mniejsza, kompaktowa, przyjemniejsza w podróży. Coś, co mnie zdecydowanie zawodzi w tej paletce, to perły. Są naprawdę nijakie. O ile w samej paletce pod wpływem palców wyglądają naprawdę nieźle, na swatchach też nie wyglądają najgorzej, o tyle na oczach one kompletnie nie współpracują ze sobą. Maty są wspaniałe, ale perły, o dziwo, są słabe. I tak jak już wspomniałam, to jest tym bardziej ciekawe, że dużo łatwiej skomponować perły niż maty. W takim razie, czy gdybym miała znowu powyżej 200 zł, ja kupiłabym tą paletkę?
No niestety znowu nie. I szczerze powiedziawszy myślałam, że tym razem ta odpowiedź będzie inna, bo kiedy na nią spojrzałam, no to naprawdę zachwyciłam się szczególnie tym pięknym kolorem retro, który jest koralowy. I sądziłam, że naprawdę tym razem ten makijaż będzie dużo bardziej spektakularny, ale tak się nie stało. Czy ta paletka jest zła? Nie, absolutnie. Ona jest generalnie dobra dla osób, które chciałyby mieć wszystko w jednej paletce kompaktowo. Jednak warto wspomnieć o tym, że ta paletka zdecydowanie jest dużo bardziej przemyślana niż poprzedniczki. Wskazuje na to nie dość, że większy przedział kolorystyczny, to właśnie ta zróżnicowana gramatura. Dobrze, moi kochani, jeżeli dzisiejszy filmik przypadł Wam do gustu i chcecie widzieć więcej, to zasubskrybujcie kanał, a jeżeli miło spędziliście ze mną czas, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę. No i na sam koniec chciałabym Wam życzyć dużo cierpliwości i spędzamy teraz dużo więcej wszyscy czasu ze sobą i ogółem ja jestem domatorem, więc dla mnie nie ma takiego problemu. Natomiast ciężko mi słuchać, gdy mój syn mówi: wiesz mamo, ty jesteś piękna, a czasami jesteś brzydka. Więc ja oczywiście konsternacja i się pytam tego mojego pięciolatka, no prawie pięciolatka, on dopiero 5 lat skończy w grudniu. No i się go tak pytam, kochanie, a kiedy mamusia jest brzydka? No i wiecie, w domyśle, że jak matka jest wkurzona na cały świat i wtedy trochę, wiecie, mówi podniesionym tonem, to wtedy matka jest brzydka. A co moje dziecko mi powiedziało? Mamusiu, ty wtedy jesteś brzydka, jak nie masz tych kolorków na oczach. Czyżbym całe życie musiała się malować? Oby nie. Trzymajcie się. Dużo cierpliwości i zdrówka. Pa, pa.